Niedziela, godzina 17:44, a ja już prawie 2 godziny czekam na Audi, które było, znikło i mam nadzieję, że się kurna wreszcie pojawi, ale coś czuję, że zostałem wystawiony. Tak, oby tak nie było, ale na tę chwilę nie jest za fajnie. Audi sobie stało, aż mi szyby zaparowały. Tam na rogu, tam mniej więcej gdzie ten znak parkingu. No i go nie ma. Miał wrócić za 15 minut, razem z właścicielem, aż mi się tu palec pojawił, razem z właścicielem. A mija już 50 i nadal nikogo. Ogłoszenie też zresztą usunięte. Jako taka ciekawostka, bo sprawdzałem przed chwileczką. Cholerna pała. I stąd przyszedł facet, który przedstawił się jako brat tego kolesia, z taką zresztą małą dziewczynką, informując, że jego brat wie o tym, że tu jesteśmy i że jego dziewczyna już jedzie po tego brata i za 15 minut będą. Od tego momentu minęła kurwa godzina. Nie ma ani Audi, ani brata, ani nikogo więcej, wiesz? Takie coś, panie, takie coś. Ja pierdolę. Prześledzę sobie te parkingi, bo to już jest... Jeśli on to tu gdzieś stoi, to naprawdę się wkurwie. Może być tak, że niepotrzebnie tu chodzę, bo mógł pojechać gdzie indziej go sprzedać, ale dla zasady, kurwa. Do samochodu chyba tak wychodzi. <laughs> Jeszcze jedna próba dodzwonienia się do człowieczka, który prawdopodobnie przeleciał w chuja i to ostro. No i... <laughs> No nie wiem, co powiedzieć. No tutaj tak naprawdę... A! Już się z tego wszystkiego pogubiłem. Ale gdzieś mniej więcej jesteśmy w rejonie, który on podał jako adres.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Siemanko, siemanko, KOZIK z tej strony, HANDLUJTYM vlogowe wydanie.
I tak na szybkości, bo wracam sobie właśnie teraz trójmiejską obwodnicą. Rano był tutaj koreczek, bo protest jakiś, cholera wie co. Dobrze, że trafiłem już na koniec tego całego cyrkusiu, bo też jechałem do kolejnego cyrku, czyli do sądu, akurat do sądu pracy, w sprawie takiej około działalnościowo-gospodarczej. Bo tutaj trzeba się niestety przygotować, że życie handlarza samochodowego i w ogóle kogokolwiek prowadzącego działalność gospodarczą to nie jest takie usłane różami, jak to się każdemu wydaje. I zresztą o tym jest głównie ten kanał, bo większość podobnych kanałów, których jest troszeczkę na YouTubie polskim, one mówią o tym, że a tu mam samochód, popatrzcie, tu ewentualnie jechałem, tutaj są jakieś, obejrzałem sobie samochód, ale to nie pasuje i najlepiej, żeby jakiemuś widzowi ten samochód opierdylić. No, co kto lubi, co kto chce, natomiast ja jestem zdania, że trzeba też pokazywać tą taką ciemną stronę wszystkiego i no, i tyle. Także ciemnej strony troszeczkę teraz będzie. A wracając jeszcze do tej ZUS-owskiej sprawy, oczywiście upierdzielili mi ją, ponieważ, bo to była sprawa jakby z mojego powództwa przeciwko ZUS-owi, troszkę poprawię, czyli z Zakładu Uciśnień Społecznych. Natomiast tutaj sędzia wykazała, no w sumie co ona miała wykazywać, po przesłuchaniu ponadgodzinnym mojej skromnej osoby, przedstawieniu wszelkich dowodów i tak dalej, no że może mam trochę racji, ona tego może też nie powiedziała wprost, bo wiadomo, też by jakieś wątpliwości budziło. Natomiast przepis jest jaki jest i no i w sumie tyle. Tak więc no dowiedziałem się. No ale dobra, odpuśćmy już ten temat, bo było, minęło i ja zresztą liczyłem się z takim wyrokiem, <laughs> także no trudno. Przynajmniej próbowałem i tutaj mam jakąś taką swoją satysfakcję, że próbowałem. Tak samo próbowałem kupić samochód. Próbowałem kupić ten samochód, to co widzieliście na początku. Próbowałem go, dzisiaj mamy środę. Środa, godzina 12:23, środa? Środa. Czas leci, naprawdę. I w niedzielę, przepraszam, w sobotę dostałem wiadomość, jeśli ja jestem kulturalny, jak was przepraszam, dostałem w sobotkę wiadomość. Wiadomość, że do kupienia jest samochód, natomiast ta wiadomość mi tam gdzieś wpadła do spamu, bo to była taka facebookowa na skup samochodów. Okej. W niedzielę otworzyłem sobie tę wiadomość i co? No i fajnie. Audi A4 B6, 2 litry benzyna, małyszek, sedanik, kolor srebrny na alufeldze, taki dość dobry samochód, dobry temat na sprzedaż. Od razu telefon do faceta, bo widziałem, że on go tam na jakimś grupach już wcześniej, na jakichś grupach już go wystawiał, bo to sobie wygooglowałem, znaczy wygooglowałem, no na Facebooku po prostu wrzuciłem go w wyszukiwarkę. No i autko było. On tego dnia obniżył cenę. Propozycja cenowa z mojej strony, no to było 500 zł jakby w dół od tej ceny, którą on tam ogłosił sobie. Czyli no moim zdaniem to nie była naprawdę tragedia. I cena była taka, wydaje mi się, takie win-win, bo dla mnie ona może nie była jakaś turbo atrakcyjna, ale była atrakcyjna. Natomiast on też nie miałby jakiejś krzywdy. Z rozmowy wynikało, że do samochodu są dwie umowy pośrednie. On go niby kupił od kuzynki.
Czy jedną umowę pośrednią, jedna chyba. Niby od kuzynki, ale on tam datę dopiero by wpisał, bo kuzynka, to mi tak średnio, ale już olejmy temat, bo to chciałem po prostu jakby, jeżeli chodzi o sprawy kwitologiczne, chciałem to obejrzeć na miejscu. No i tak, no umawiamy się z facetem, bo była godzina bodajże 13. 13 tam 10 powiedzmy, coś koło tego. No i dzwonię do niego, rozmawiam, mówię, dobra, słuchaj, ogarnę się, zadzwonię jak będę wyjeżdżał. Potrzebuję tak gdzieś z pół godziny po prostu, żeby tutaj wszystko ogarnąć i mógłbym wyjeżdżać. Udało mi się ogarnąć minut 10. Ja po 10 minutach już praktycznie wyjeżdżałem. Natomiast odezwał się drugi telefon, dzwoni sobie dzyn, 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 dzwoneczek, odbieram i okazuje się, że trafił się kurs na lawetę. I to taki temat, tak naprawdę samochód stał jakieś 4 czy 5 km ode mnie. Ja siedziałem w lawecie, bo jechałem do faceta lawetą, do Słupska zresztą. Natomiast samochód stał te 4 czy 5 km ode mnie, do zawiezienia był do Łeby. Łeba, Słupsk, mapa, to jest kurde po trasie praktycznie. No i dzwonię do tego faceta najpierw, do tego faceta, zanim potwierdziłem po prostu wyjazd tą lawetką, dzwonię do faceta od Audi i pytam się go kulturalnie, uprzejmie i grzecznie, czy mu nie przeszkadza to, że ja byłbym jakąś godzinę później niż chciałem, bo dojazd generalnie to jest jakieś, nie wiem, godzina 20 minut, coś koło tego, a ja byłbym po 2 godzinkach gdzieś tak mniej więcej. No i nie, no dobra, okej, no nie ma sprawy, nie? Ale czy będzie pan na pewno? Mówię, tak, no skoro już powiedziałem, zresztą nawet powiedziałem, że w dobie internetu teraz, gdybym ja jednemu czy dwóm takim osobom powiedział, że jadę i nie dojechałbym na miejsce, no to po prostu podejrzewam, że już miałbym ze sprzedażą czy kupnem samochodów jakiś tam problem, bo jednak opinia idzie w świat i trzeba troszeczkę się szanować. O czym dalej, no to ten gościu chyba tego nie wziął sobie do serduszka, jakoś nie konkluzji jakieś nie było, tam jakieś tam małpka dzyn, dzyn, dzyn w muszczku nie zastukała, że nie bądź skurwysynem, nie rób tak, jak ten gościu ci mówi. Ale o tym za chwilkę. No i dobra, jadę sobie, zapakowałem tego klasycznego Mercedesa W124, takiego pana emerytowanego marynarza, kapitana zresztą żeglugi. Zawieźliśmy go do Łeby. Na miejscu okazało się, jeszcze w sumie obejrzałbym sobie W140, bo miał bardzo ładne na podwórku. Natomiast no, ewidentnie nie było czasu. Zaczął padać deszcz, naprawdę bardzo szybka akcja, bo załadowanie samochodu to była chwila. No, z tej godziny, o której mówiłem, naprawdę na spokojnie bym się wyrobił. I jak sobie sprawdziłem godzinowo, tak też było. Bo przyjechałem do niego na miejsce, było tam grubo przed 16, no i dzwonię do faceta. Nie odbiera. Adres dostałem, bo to były bloki, także to widzieliście zresztą. Także adres dostałem, samochód stał tak ciulowo zaparkowany na rogu, w ogóle jakoś tak troszeczkę z czapki.
Raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty nie odbiera. 45 minut mija. No i ja już ten samochód sobie zdążyłem obejrzeć, bo z jednej strony od razu można pomyśleć, że kurwa wałek. Natomiast jaki to wałek, skoro ten samochód o tych numerach rejestracyjnych fizycznie nam stoi, a facet przesłał mi też zdjęcia ze środka tego samochodu.
Oznakowani BMW wymiata miasta.
Czyli to nie jest tak, że on sobie zdjęcia zrobił samochodu sąsiada i teraz zadzwonił po jakiegoś tam handlarza, który przyjechał, a zrobię go w ciula, nie? No to tak średnio mi pasowało. No ale mija 50 minut, dalej nic. Spróbowałem dzwonić z drugiego numeru, bo z tego pierwotnego, no to nadziałem się jakby już dwa razy na pocztę. Od razu była poczta i podejrzewam, że mnie zły człowiek zablokował. Z drugiego był sygnał, natomiast dalej nie odbierał. I w tym momencie przyszedł sobie taki facecik z dzieckiem, nie wiem, córką, tak gdzieś z 6 do 8 lat. Z jakąś kolorową parasoleczką, przychodzi z jakąś małą dziewczynką, puka w szybę, otwiera mu drzwi i pyta się, czy w sprawie Audi. Mówię, no tak, no chyba jedyna laweta, która tutaj stoi od prawie godziny. Zresztą facet wiedział, że lawetą jadę. Bo brat gdzieś pojechał, zostawił telefon, uwaga, teraz jest hit, ale dzwonił, żeby po niego przyjechać. No i teraz, no dobra, no z jednej strony jak on mógł dzwonić, skoro zostawił telefon, ale z drugiej strony, no wiedział, że ja będę, a z trzeciej z kolei, zaraz mi się taki prostokącik zrobi. No kurwa, to się tak średnio kleiło. Z jednej strony to się średnio kleiło, z drugiej jednak patrząc jakby z innej perspektywy, no dobra, on mógł zostawić telefon, nie wiem, pod ładowarkę podłączony, mógł być u jakiegoś sobie ziomeczka, poszedł sobie na piwko, nie wiem, bo to niedziela popołudnie, siedzi sobie, sączy to piwko, stwierdził, kurde, zapomniałem telefonu i dzwonił do kogoś tam z domowników, że słuchajcie, zapomniałem telefonu, ale ktoś miał przyjść, to ja się ogarnę i będę. No i no dobra, no i tą teorię jakby przyjąłem sobie do główki. I teraz tak, po chwili tam jakieś 5-10 kolejnych minut mija, czyli to jest grubo ponad godzinę jak obecności tam na miejscu. Faktycznie przychodzi jakaś chyba blondynka, bo ten samochód tak dość daleko stał, wsiada do samochodu, odpala i gdzieś pojechała. No i teraz, no dobra, fajnie, samochód jezdny, nie? Faktycznie ich samochód, bo skoro ona wsiadła teraz i gdzieś tam pojechała, no to okej. Z tej deklaracji jakby tego faceta, który przedstawił się jako brat tego kolesia, tego wynikało, że to jakaś tam jego dziewczyna i że za 15 minut będą.
Kontrola prędkości 1500 metrów.
5, 10, 15 minut mija, mija pół godziny, mija 40 minut. No i już jest takie, no jest zrezygnowanie, tak, że coś tu kurde nie gra, coś jest grubymi nićmi szyte, coś był wałek. Ja już w tym momencie się wkurwiłem i to tak dość srogo. Stwierdziłem, że no dalej nie odbiera koleś, tak? No dobra, no ale już obszedłem tak naprawdę wszystkie tam parkingi lokalne, już na takiej wkurwie, bo to co tam się odbywało, no to było takie jakby pomiędzy jeszcze scenami. Na takim wkurwie, szukając tego samochodu, bo myślałem, że może gdzieś go przeparkowali, może stwierdził, że nie wiem, klient będzie jakoś tam następnego dnia czy cokolwiek, przeparkował samochód, żeby go schować tak naprawdę, tak?
Kontrola prędkości 500 metrów.
Ale No druga wersja, taka prawdziwa, no to, że moim zdaniem on go zabrał, pojechał gdzieś tam na jakiś inny parking czy na jakąś stację benzynową, tam go sprzedali. W razie gdyby go nie sprzedali, to facet wróciłby jakby nigdy nic do nas, do mnie. Podjechałby sobie pod lawetkę i o, jestem, spóźniłem się tam 2 godzinki, no co za problem. No nie problem, to jest autko, oglądajcie. Dziwnie, nie? No cholernie dziwnie. Natomiast w końcu udało się tutaj, sprawdzanie z mojego telefonu dodzwonić, no i że no w sprawie Audi. Jaka była odpowiedź faceta? Dostałem lepszą ofertę, sprzedałem i co mi kurwa zrobisz? Dosłownie to jest cytat z faceta. Co mi kurwa zrobisz? Szczerze powiedziawszy, gdybym nie znał tylko numeru bloku, to moglibyśmy jeszcze sobie tam porozmawiać. Gdyby to było 4 lata temu, to prawdopodobnie siedziałbym tam nawet i do rana. Bo siedziałbym do rana, mając zdjęcie tego pawiana, tak powiem do rymu, bo fotkę mam tutaj jakby z tego Facebooka. No ale jakoś już to tak, może nie, że odpuściłem, tylko Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. I jeszcze podejrzewam, że to się zemści. Takie mam podejrzenia. No i teraz jaka jest konkluzja z tego wszystkiego? Jedziesz, tracisz czas, tracisz paliwo. Pierwszy raz miałem taką sytuację, bo już bywały takie, że po prostu już samochodu nie było, natomiast czegoś takiego, żeby auto stało i żeby ktoś je zabrał praktycznie sprzed nosa, tego nie było. Ale zobaczcie, jaki trzeba mieć tupet. Jaki trzeba mieć tupet, żeby odwalić taką akcję. Ja jeżeli się z kimś umawiam, no to no wiadomo, to wygląda tak, jak powinno wyglądać. Natomiast tutaj to po prostu złamało wszelkie konwenanse, wszelkie zasady, no wszystko złamało. Ja rozumiem, że on mógł sprzedać ten samochód komuś innemu, natomiast strzelam, że ta kwota, za jaką go sprzedał, no to była ta wystawiona, czyli no góra te 500 zł jakby różnicy. Czyli można powiedzieć, ja wiem, że 500 zł to jest naprawdę sporo pieniędzy. Natomiast można powiedzieć, że ten facet zeszmacił się za parę nowych butów, jakichś, nie wiem, Air Maxów. Także zrobił z siebie w moich oczach szmatę za Air Maxy. Bo ja go w tym momencie tak traktuję to mentalnie. On może sobie z tego nic nie zrobić, bo przecież co mi kurwa zrobisz, tak?
Ronda M. Powiat Lubelska.
Natomiast, no mówię, no sytuacja bardzo niefajna, przed którą każdego naprawdę przestrzegam. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o sam dojazd, no wiadomo, podał mi numer tego bloku i tak dalej, no nie podał mi przecież numeru mieszkania, bo i po co. Natomiast czasami ludzie faktycznie podają, że blok taki, klatka taka, numer mieszkania taki, piszą jakby pełen adres i wtedy się jedzie, no wtedy się jedzie naprawdę bardzo fajnie i pewnie. Ja na przykład nie jeżdżę nigdy do ludzi, którzy podają tylko, nie wiem, o tam jest Biedronka blisko, umówmy się przy tej Biedronce na parkingu.
No, takich akcji po prostu unikam, jak ognia. Natomiast tutaj wszelkie przesłanki, czyli gościu pisze z Facebooka, są jakieś tam jego imię, nazwisko, miejscowość, wszystko się jakby pokrywa, jest jego facjata, podaje ten adres, no wszystko wydaje się legitne, prawilne i tak jak powinno być. Natomiast na miejscu okazuje się, że jest to jedno wielkie skurwysyństwo, jeden wielki przewał. No i tyle, że ja niezadowolony wracam do domu. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o tą historyjkę z tym kolesiem, bo tutaj tak naprawdę może jakiejś szczególnej akcji nie było, natomiast samo zachowanie, samo to, jakim ktoś jest człowiekiem. No i tutaj rodzą się takie pytania, jeżeli ktoś wywinął taki numer, czy ja to powiem dosadnie, odpierdolił taką akcję, to co mogło być w tym samochodzie? Czy to wszystko, to już rodzi pewnie wątpliwości, czy to, co on powiedział, co do stanu technicznego samochodu, do, nie wiem, opłat powiedzmy, czy do tej umowy, czy do czegokolwiek, to już w moim odczuciu budzi takie dość spore wątpliwości, czy to jest zgodne z prawdą, zgodne z tym stanem faktycznym, czy to po prostu są jakieś jego konfabulacje, a samochód tak w rzeczywistości jest w stanie takim jak jego, powiedzmy, zachowanie, tak, czyli też takie no niezbyt, bo to też troszeczkę świadczy o człowieku. Jeżeli ktoś wywinął taką akcję chorą, krzywą i niefajną, no to też może troszeczkę tak jakby usprawiedliwienie samego siebie, dla siebie, o tak może nie samego siebie, bo ja nie mam jakby czego usprawiedliwiać, jeżeli chodzi o tą akcję, <laughs> tylko słowo akcja kolejny raz, moim zdaniem. Może oprócz tego, że gdybym nie zabrał tego faceta lawetką, to dojechałbym tam powiedzmy o godzinę szybciej i może to by się też inaczej jakby, może ta osoba, która przyjechała kupić ten samochód finalnie, może byłbym przed nią ale to jest wszystko może, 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 to jest takie gdybanie, takie już powiedzmy można sobie kreseczkę na tym postawić. Natomiast ja sobie też tłumaczę, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Może będzie coś fajniejszego i kij mu w oko, oby stał po kolana w wodzie i nie mógł się napić gnojek jeden. No ja mu akurat dobrze nie życzę, ja już taki jestem i tyle. <laughs> Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie. Popierdzieliłem, popierdzieliłem, wyjdzie znowu kurwa 20 minut. <laughs> Dzięki za oglądanie, jeżeli ktoś dotrwał do samego końca. Zostawcie coś po sobie, jakieś przekleństwo czy coś. Na razie, hej.